Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj upieczymy ciasto kefirowo-czekoladowe. Na samo ciasto potrzebujemy paru składników, a są to 500 g mąki pszennej tortowej, 300 g cukru, 110 g kakao, tak około 7 łyżek, 750 g kefiru, 3 jajka, 325 ml oleju rzepakowego, 1 łyżeczkę sody oczyszczonej i 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Dodatkowo potrzebujemy jeszcze 40 g płatków migdałowych i 450 g dżemu brzoskwiniowego. Przesiewamy mąkę z sodą oczyszczoną, z proszkiem do pieczenia. Kończymy przesiewać mąkę jeszcze, kakao. Mieszając na zmianę z mąką, w ten sposób też łączymy produkty ze sobą. Mamy wszystko przesiane, wymieszane, odstawiamy na bok. Bierzemy sobie kolejną miskę, dodajemy do niej 3 jajka i ucieramy mikserem tak długo, aż podwoją objętość. Jak podwoją objętość, dodajemy cukier. Można partiami, można całością, jak Państwo lepiej rozmieszać. I ucieramy. Ucieramy, aż jajka zmienią kolor na jaśniejszy. Wtedy dolewamy kefir. Pamiętajmy, żeby sobie operować obrotami miksera, żeby nie pochlawać za bardzo kuchni. Dodajemy i wszystko dobrze musimy wymieszać. Teraz dodajemy olej. Tutaj też na chwileczkę zmniejszymy sobie obroty, później przyspieszmy i wymieszajmy wszystko. Kolej teraz na sypkie przesiane produkty. Dodajemy, mieszamy, dodajemy, mieszamy, aż do wykończenia sypkich produktów. Masa w trakcie dodawania tych sypkich produktów zmienia konsystencję, jak Państwo widzą. Na koniec musimy wszystko bardzo dobrze wymieszać.
Tak wygląda masa tuż przed końcem mieszania. Odstawiamy mikser, bierzemy foremkę, wykładamy ją papierem do pieczenia. Do środka wylewamy naszą masę na ciasto. Ona sama się mniej więcej rozłoży, gdyby trzeba było, to proszę gdzieś tam uzupełnić czy wyrównać. I taką blaszkę wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza. Używając grzałek góra i dół, pieczymy około 45 minut. Przed końcem pieczenia wbijamy patyczek w sam środek. Jak jest czysty, no to ciasto się upiekło. Wyłączamy piekarnik. Wyjmujemy ciasto z piekarnika, lekko studzimy. Używając papieru z foremki, wyjmujemy ciasto z foremki. Obracając za pomocą deski, na przykład zdejmujemy papier. Robimy znowu myk z ciastem do góry dnem, a spodem do dołu i zostawiamy do całkowitego wystygnięcia. Kiedy ciasto całkowicie wystygnie, myśmy za pomocą noża strunowego, Państwo mogą za pomocą zwykłego noża, przecinamy ciasto na pół. Mamy dwie połówki. Teraz tą dolną smarujemy dżemem. Myśmy użyli dżemu z kawałkami owoców. Mogą Państwo użyć zwykłego, takiego jednolitego dżemu. Rozprowadzamy po całej powierzchni, wyrównujemy i na wierzch kładziemy drugi placek naszego ciasta. Lekko dociskamy, że wszystko się zespoliło, a następnie robimy ganasz, do którego potrzebujemy jednej tabliczki białej czekolady oraz 100 g masła. W kąpieli wodnej rozpuszczamy sobie białą czekoladę, a w międzyczasie ucieramy masło mikserem na puszystą masę. Masło czy ta margaryna ubite. Tu jest rozpuszczona w kąpieli wodnej biała czekolada. Ona musi przestygnąć. Musi być już chłodna. I teraz tą chłodną białą czekoladę dodajemy do naszej margaryny lub masła, którą wcześniej utarliśmy. Musimy połączyć wszystko ze sobą dobrze. Na początku widzimy grudki. To się słabo jeszcze połączyło, ale w trakcie dodawania tej białej czekolady, ponieważ najlepiej to robić partiami, w trakcie dodawania, mieszania, ten ganasz robi się taki jedwabisty, gładziutki. I tak przygotowanym ganaszem pokrywamy wierzch naszego ciasta.
A na wierzch podprażone płatki migdałów, które uzupełnią smak naszego ciasta. Takim smacznym widokiem żegnam się z Państwem. Jeżeli ktoś z Państwa nie zasubskrybował naszego kanału, również zapraszam. A ja żegnam się z Państwem i zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.